Lepiej się w nic nie pakować. Mam już dość. Hej, jesteś tu nowy, nie? Potrzebuję kogoś, kto zaniesie wodę naszym zbieraczom ryżu. W ten sposób od razu poznasz kilku ludzi. Zainteresowany?
Sam sobie noś tę wodę.
Tak się nie traktuje przyjaciół. Widzę, że muszę nauczyć cię dobrych manier.
Spokojnie, nic się nie stało.
Schowaj broń! Facet ma już dość!
Spokojnie. Sam jesteś sobie winien.
Nigdy więcej tego nie próbuj!
Rozróba!
Twoja ruda bardzo mi się przyda.
Spuściłeś mi niezłe baty, stary. To była dobra walka, ale już się skończyła.
Co słychać, przyjacielu?
Człowieku, czego chcesz?
Zbieracze wyglądają na spragnionych.
Zajmę się tym. Nie ma obawy.